Jeżeli po premierze Spidermana oraz drugiego sezonu Wiedźmina wciąż brakowało wam tematów do kłótni przy świątecznym stole, to mamy dla was rozwiązanie: nowy Matrix. Na pewno są wśród was tacy ludzie, którzy dobrze pamiętają ten boom na długie czarne płaszcze lateksowe, kostiumy i okulary przeciwsłoneczne, więc pewnie podobnie do mnie darzycie trylogię Matrix ogromną sympatią i jakimś sentymentem, więc informacja o tym, że powstaje czwarta część...
No, wzbudzała dużo emocji i pozytywnych, i negatywnych.
Tak.
Zupełnie mnie to nie dziwi, bo i sam film prawdopodobnie takie właśnie wzbudza wśród tych, którzy już go widzieli.
Mhm.
Wydaje mi się, że moda na długie czarne płaszcze po tym filmie raczej nie wróci i nie ma on aż tak kultowego potencjału.
Mhm.
I wydaje mi się, że tutaj warto wspomnieć na samym początku, bo to jest sytuacja trochę podobna do Spidermana ostatniego, że warto oddzielić czasami film od doświadczenia. I niektórzy widzowie będą bardziej skłonni oceniać nową część Matrixa w kategoriach filmowych, a inni w kategorii tego, co przeżyli podczas tego wydarzenia.
Tak, no i tutaj oczywiście wchodzi ten pierwiastek nostalgii, która jest tak często na językach ostatnio. Ja prawdę mówiąc nie byłem być może krytyczny, ale na pewno byłem sceptyczny, widząc kolejne zwiastuny, natomiast z każdym kolejnym trailerem i zapowiedzią byłem coraz bardziej zaintrygowany i byłem ciekaw, co z tego w ogóle wyjdzie. Bo mając w pamięci zakończenie samej trylogii, no to mogliśmy pójść w bardzo różne rejony, ale nasuwały się takie dwa kierunki, które mogliśmy tutaj eksplorować, czyli że albo będziemy mieli do czynienia z kolejną inkarnacją tego wybrańca i będziemy mieli zresetowany Matrix na zupełnie nowych zasadach, ale wtedy równie dobrze moglibyśmy w ogóle wymienić obsadę i iść w zupełnie inne rejony, albo będziemy mieszać w tym kotle i w jakiś sposób kontynuować tamte wątki. No i ten film jest trochę sequelem, trochę rebootem, trochę remake'iem i trochę w ogóle taką jedną wielką popkulturową zabawą i komentarzem na temat Matrixów.
I też trochę takim pytaniem, po co? No ale dobra, jeżeli chodzi o samą fabułę, no to mamy głównego bohatera, który w naszym świecie teraz zastanym jest chyba najbardziej znanym projektantem gier na świecie.
To nie jest żaden spoiler, bo to się już pojawiało w materiałach promocyjnych, więc jakby od tego startujemy. Mamy Thomasa Andersona, ale w nieco innym układzie. Teraz nie jest jakimś szarym pracownikiem korporacji, tylko jest kimś znanym w tej korporacji.
Stworzył gry z serii Matrix. No i przy okazji też boryka się z wieloma problemami natury psychicznej, powiedziałabym, Ale chodzi do terapeuty i próbuje sobie jakoś z tym poradzić.
I co ciekawe, przez to, że ten bohater wie, czym jest Matrix, chociaż na nieco innych zasadach niż ten, którego my poznaliśmy, to też wie, co się wydarzyło w tej trylogii Matrixa. I to już też widzieliśmy w zwiastunach. Pamiętam to, ale było nieco inne.
Nasz główny bohater zaczyna mieć coraz większe wątpliwości co do tego, czy to, co on stworzył, jest tylko jego kreacją, czy jest jakimś wycinkiem rzeczywistości, którą on pamięta. I oczywiście wszystko zaczyna się komplikować.
Więc podobnie jak w pierwszym filmie z serii, będziemy tutaj mieli do czynienia z pewną tajemnicą, którą będziemy chcieli odkryć. Pytań pojawia się coraz więcej, coraz więcej, ale także pojawia się naprawdę sporo odpowiedzi na te najbardziej nurtujące pytania. No więc formuła wydaje się być tak naprawdę mocno zbliżona do tego, co widzieliśmy już w pierwszym Matrixie. Ten film stanowi swego rodzaju takie lustrzane odbicie tamtych wydarzeń, ale z drobnym twistem, z drobnymi zmianami. I na tym etapie, prawdę mówiąc, wciąż byłem na pokładzie.
Powiem szczerze, przez pierwsze 45 minut do godziny może miałam takie: hej, to jest ciekawe.
Mhm.
Tutaj cały czas nam się przewraca trochę do góry nogami to, w co wierzyliśmy po obejrzeniu tamtych filmów przynajmniej, albo jaka była nasza interpretacja tych wszystkich rzeczy. Twórcy co chwilę puszczają oko do widza. Bardzo to jest autotematyczne, ale przy okazji też autoironiczne. Wręcz chwilami wchodzimy na taki teren trollowania widza.
Trochę tak. Stąd pojawiają się też liczne porównania do The Last Jedi, jeżeli chodzi o to, co zrobiono z serią Gwiezdnych Wojen. I właśnie to jest chyba zdanie, które pojawia się najczęściej w recenzjach i na pewno będzie się pojawiać w recenzjach, czyli że ten film jest bardzo meta i jest bardzo samoświadomy, ale to jest także trochę miecz obosieczny tego filmu. Na przykład w dowcipny i ironiczny sposób komentuje w ogóle to, że powstaje czwarty Matrix. Odnoszą się tutaj bezpośrednio bohaterowie do tego, że Warner Bros. Chciało czwartego Matrixa niezależnie od tego, czy z Wachowskimi, czy bez.
I w ogóle niezależnie od tego, czy z obsadą, czy bez chyba,
Tak, więc jakby sequeloza sama w sobie jest tutaj poddawana mocnej krytyce, a przecież mamy do czynienia z sequelem, więc czy ten film nie będzie jednocześnie powielał tych wszystkich rzeczy, z których się naśmiewa?
bo później niestety to się staje bardzo pretensjonalne w trzecim szczególnie akcie. Kiedy szliśmy na ten film, to ja powiedziałam Dawidowi takie jedno zdanie, że niestety spodziewam się, że rozwiązaniem wszystkiego jest ten jeden motyw, którego w filmie jest zdecydowanie za dużo i sądzę, że ten motyw sam w sobie i to, że to on jest pretekstem do wszystkiego, może być rozczarowujący dla wielu widzów, niezależnie od tego, jak patrzyliście na trylogię do tej pory.
Mhm.
Bo jeżeli szukaliście na przykład odpowiedzi na to, co się wydarzyło dalej, jeżeli chodzi o, powiedzmy, relacje ludzi i maszyn, czyli czy ten rozejm został zachowany, jak to teraz tam działa i tak dalej, no to troszeczkę możecie wyjść z tego filmu rozczarowani, bo on skupia się na zupełnie innych elementach tak naprawdę.
Choć to też jest wspomniane w jakichś tam trzech scenach, a i ci, którzy chcą podążać za tym akurat elementem, będą mieli dosyć trudno, ale coś tam dla nich jest zdecydowanie.
Mhm.
I wydaje mi się, że dla wielu fanów Matrixa jest sporo dobrych rzeczy tutaj i to zależy po prostu, czego szukacie. To, co dla mnie było w tej serii interesujące najbardziej, poza scenami akcji, do których zaraz dojdziemy pewnie, to ten wymiar taki zagadkowo-filozoficzno-psychologiczny, którego faktycznie tutaj na początku jest dosyć sporo przez to, że nasz bohater jest w takiej sytuacji.
Oczywiście. Mhm.
I myślałam, miałam nadzieję tak naprawdę, że tym motywem będziemy bawić się trochę dłużej, żebyśmy my jako widzowie też cały czas byli w takim stanie, nie do końca wiem.
No bo oczywiście mamy tutaj Neo oraz mamy Trinity, oni tutaj stanowią ten core całej opowieści tak naprawdę. I myślę, że właśnie dla Neo i Trinity spokojnie można ten film obejrzeć, to znaczy jeżeli jesteście fanami tego duetu, chcieliście ich znowu zobaczyć na ekranie, no to jest tutaj sporo takich scen, które będą satysfakcjonujące, momentami nawet nieco komiczne, bo też sporo humoru jest w tym filmie, czego się nie spodziewałem.
I znowu szczególnie w tym pierwszym akcie jest sporo humoru związanego na przykład z tym, że Morfeusz w trochę nowej postaci jest zdecydowanie bardziej luźny, swobodny.
Tak.
Nawet same jego stroje na to wskazują, które są swoją drogą. Mhm.
Tutaj oczywiście należałoby wspomnieć o tym, że Jessica Henwick naprawdę daje radę na samym początku filmu, bo ona jest tą osobą wyciągającą Neo po raz kolejny.
I faktycznie udaje się stworzyć tutaj postać taką akcyjną. To ona prowadzi do kolejnych rzeczy i faktycznie ma coś do zrobienia, a nie tylko jest wypychana przez kolejne osoby do tego, żeby załatwiła jakąś sprawę.
Tak. I też ma w sobie sporo życia, takiego, którego trochę mi brakowało w tych sequelach wcześniejszych.
I w ogóle takiej charyzmy.
Mhm.
To samo uważam dotyczy Neila Patricka Harrisa w roli terapeuty, żeby nic nie zdradzać więcej. Moment z lustrem był super i wtedy miałam takie: idźmy w to, idź.
Był super.
<laughs> Nie poszliśmy w to. Lubię to, że nowego Smitha gra Jonathan Groff, który sam sobie tutaj żartuje z tego, jak w tej chwili Smith wygląda.
Tak, i ja powiem szczerze, że ja nie mam tutaj problemu z absolutnie nikim, jeżeli chodzi o casting. Naprawdę podobało mi się to, w jaki sposób ograno te poszczególne postacie.
I nowy Morfeusz też mi się podoba.
Też mi się podoba jak najbardziej. I oczywiście trzyma się to wszystko w ramach tego świata przedstawionego, bo mamy do czynienia z nieco innym Jeżeli pamiętacie na przykład sceny z finału Rewolucji, no to tam Matrix wyglądał już nieco inaczej, więc siłą rzeczy paleta kolorystyczna i to, jak ten świat wygląda, ma tutaj uzasadnienie i wiele rzeczy ma tutaj uzasadnienie i jest tłumaczonych i wyjaśnianych właśnie widzowi. Pytanie, czy to jest wciąż taki Matrix, na jakiego czekaliście? Twórcy tutaj grają mocno na nosie właśnie naszym oczekiwaniom i przez to ten film będzie taki dzielący widzów.
Tak, ale ja to akurat doceniam, że tak sobie postanowili zagrać.
Mhm.
Dlaczego nie? Ten film może być dobry sam w sobie właśnie przez to, jak bardzo miesza w głowach widzów w kontekście ich oczekiwań.
Mhm.
Nie w kontekście tego, że odkrywa zupełnie nowe rzeczy.
Tak, tylko dla mnie ten film bardziej się sprawdza właśnie jako taka meta zabawa tym, czym były Matrixy, niż taka bezpośrednia kontynuacja.
Bardziej się sprawdza jako zabawa niż jak film sam w sobie.
Tak, jako taki komentarz do tego, co się wydarzyło wokół w ogóle popkulturowego fenomenu Matrixa.
Tak, ale też zastanawiam się, czy ta gra nie poszła trochę za daleko i czy ci najbardziej zaangażowani fani, o, ja nigdy fanatyczką Matrixa nie byłam na tyle, żeby, nie wiem, wchodzić na jakieś fora i tam sobie rozkminiać coś z ludźmi. Być może Dawid był, ale zastanawiam się, czy właśnie to nie jest taki już aż psztyczek w nos niektórym widzom, że no wy sobie wyobrażaliście trochę więcej na temat tego wszystkiego, niż to jest tak naprawdę.
Mhm. Znaczy, do pewnego momentu to psztykanie w nos mi się bardzo podobało, ale tutaj jest kilka strzałów z liścia, powiedziałbym w ten <laughs> sposób.
No tak na koniec to bardzo.
I w tym jest też problem, że ogląda się ten film właśnie z zainteresowaniem na początku, a potem brakuje jednej kluczowej rzeczy, czyli stawki. Czegoś, co faktycznie trzymałoby nas w fotelu i co sprawiałoby, że chcemy tę historię zobaczyć do końca, bo finał ostatecznie rozwiązywany jest w tak prosty sposób, że byłem po prostu przez to rozczarowany.
Tak, bo wydaje mi się, że zagubiliśmy trochę kwestię dwóch najważniejszych spraw, czyli przeznaczenia i wolnego wyboru.
Mhm. Tak.
I one zaczynają się na tyle ze sobą mieszać, że my w którymś momencie wiemy doskonale, że skoro tak, to przeznaczenie prowadzi do tego, że to i tak musi się tak skończyć.
To tak.
I w związku z tym właśnie nie czuć w ogóle tej stawki, nie czuć zagrożenia tak naprawdę.
I tak jak dwa kolejne sequele Matrixa eksplorowały także temat tej równowagi, która była bardzo ważna w ogóle w tamtych filmach i która sprawiała, że pierwszy Matrix do dzisiaj jest po prostu fantastycznym kinem akcji, właśnie z tymi motywami filozoficznymi. Balans był tam po prostu perfekcyjny. Była tajemnica, były sceny akcji, było troszeczkę filozofii, były bardzo ciekawe postacie i intrygujący świat. A tutaj właśnie moim zdaniem ten balans, ta równowaga po prostu zawodzi. Dużym i ważnym elementem wszystkich filmów z serii Matrix były właśnie te sceny akcyjne, o których wspomnieliśmy wcześniej, bo one są na swój sposób ikoniczne, kultowe. Już abstrahując od tego, o których scenach mówimy, to jednak było tam mnóstwo takiego dobra pod kątem pomysłowości podawania akcji.
Ale też przełomowych.
Mhm.
No jednak bullet time, z którego tutaj też się żartuje swoją drogą, To było coś wtedy zupełnie nowego. I jeżeli oczekujecie w tym filmie, że dostaniecie coś wizjonerskiego, czy coś, co wykracza poza standardy współczesnych efektów specjalnych, to możecie być zawiedzeni.
Na miarę współczesnego kina akcji. Mhm.
Tutaj wszystko jest na dobrym poziomie, ale nie ma w tym nic takiego, że o, fajerwerki, będą te sceny cytowane później w kinie przez wiele, wiele, wiele lat.
Mhm. Jednocześnie nie robi żadnego wrażenia tak naprawdę po tych 20 latach oglądania filmów science fiction wypełnionych masą efektów specjalnych, które już po Matrixie starały się nas w jakiś sposób zachwycić. My to już wszystko widzieliśmy tak naprawdę.
Ja absolutnie nie mówię, że to jest jakiś <laughs> najgorszy film na świecie, absolutnie na niego nie idźcie.
Ale najlepszy też nie jest.
No najlepszy nie jest, na pewno nie jest najlepszym z Matrixów. Nie jest też tym, czego bym chciała po wznowieniu serii po tylu latach, czy wznowieniu, czy po prostu powrocie do serii.
Mhm. No to jest kolejny taki remix, troszeczkę bazujący na nostalgii, ale nie żerujący na tej nostalgii, bawiący się tymi konceptami, które już zostały ustanowione.
Tylko czy sama ta zabawa to jest...
Coś wyjątkowego i czy była potrzebna.
Nie wiem. Na pewno wielu widzom była potrzebna. Mam nadzieję, że wy wyszliście z kina bardziej zadowoleni niż my po prostu.
Tak, bo to jest kolejny z tych filmów, które albo ludzie pokochają, albo będą szanować, albo będą szczerze absolutnie nienawidzić i będą udawać, że ten film nie istnieje, wracając sobie do oryginalnej trylogii oraz Animatrixów.
I to jest świetna myśl na koniec, że niezależnie od tego, co myślicie o tej nowej serii, to zawsze, w każdym momencie, na jakimś serwisie albo na płycie możecie sobie wrócić do tego, co kochacie najbardziej.
Czyli do pierwszego Matrixa. No to nie jest tak, że jeżeli powstaje jakiś sequel i on jest nieudany, to nagle ten oryginał traci jakąkolwiek wartość. Nauczmy się tego wreszcie. Pierwszego filmu nikt nam nie zabierze, wciąż jest fantastyczny i wciąż trzyma się naprawdę dobrze. Po tylu latach.
I mimo że po tym filmie można trochę inaczej interpretować to, co działo się w pierwszym,
Ale to nie znaczy, że trzeba.
dokładnie. Tym optymistycznym akcentem.
Kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.
Czekaj!
Wesołych.
Wesołych.
Wesołych świąt. Spokojnych, szczęśliwych, zdrowych i do zobaczenia.
Zdrowych.